A o czym babeczki rozmawiają na takich babskich wieczorach najczęściej?
No, o facetach najczęściej.
Jednak.
<laughs> Tak.
No głównie pewnie o facetach, ale niekoniecznie o jakichś innych przyjaciółkach, o jedzeniu.
O mężczyznach na przykład.
No zależy, co jest na gorąco, czy któraś z koleżanek coś przeżywa jakiś romans albo jakiś burzliwy związek i tak dalej.
O problemach miłosnych, o pracy, no o codziennych problemach, ale powiem szczerze, głównie o facetach.
Nie, nie, nie. Jak to będzie i co będzie dalej, nie wiem. <laughs> Kiedy już nie będzie taka wolna.
No, o facetach, o innych kobietach.
Co się wydarzyło ostatnim i ostatni temat jest brak pracy.
<laughs> Zgadza się. No i faceci.
Ach, to się przewija non stop w naszych odpowiedziach.